Wyobraźmy sobie na chwilę, że wszystko, co wiemy o materii, o tym, z czego zbudowany jest świat, opiera się na jednym fundamentalnym, ale jednak błędnym założeniu. W tym materiale przyjrzymy się pewnej rewolucyjnej teorii, która łączy materię i ruch w coś zupełnie nowego, w jedną nierozerwalną całość. To jest pomysł, który rzuca wyzwanie dosłownie tysiącom lat filozoficznego myślenia. No dobrze, to zanurkujmy w sam środek problemu. To pytanie wydaje się proste, prawda? Czy wszechświat jest z gruntu leniwy, nieruchomy? Czy może wręcz przeciwnie, jest w nieustannym ruchu? Innymi słowy, czy rzeczy są statyczne i potrzebują jakiegoś zewnętrznego kopniaka, żeby się poruszyć? A może ruch jest wpisany w ich DNA, jest ich wewnętrzną cechą? Zobaczymy, że odpowiedź na to pytanie, no cóż, ona naprawdę zmienia wszystko.
Okej, a oto nasza mapa dzisiejszej podróży. Najpierw zobaczymy, jak upadła pewna bardzo, bardzo stara idea. Potem ruszymy tropem tych, którzy szukali odpowiedzi. Następnie dojdziemy do sedna, do nowej, fascynującej dwoistości, czyli ruchomaterii. A na koniec? Cóż, na koniec zerkniemy na jej najbardziej, powiedzmy, odjechane implikacje. Zaczynajmy.
Część pierwsza. Upadek starożytnej idei. Czyli o tym, jak fizyka współczesna obaliła koncepcję sprzed 2000 lat. Zacznijmy od samego początku, od źródła całego zamieszania. Przez ponad 2000 lat w zasadzie dominowała jedna potężna idea. Aż do momentu, w którym nauka w końcu zajrzała naprawdę głęboko w materię. I to, co tam znalazła, cóż, wywróciło stolik.
I oto sedno problemu, czarno na białym. Z lewej strony mamy pogląd Arystotelesa, który królował przez wieki. Materia jest z natury bierna, statyczna. To taka, powiedzmy, grudka gliny, która sama z siebie nic nie zrobi, czeka na impuls z zewnątrz, a z prawej, bum, fizyka XX wieku. Okazuje się, że na poziomie subatomowym materia to nie jest żadna nieruchoma grudka. To jeden wielki, dynamiczny, wibrujący wir energii. Tam nic nigdy nie jest w spoczynku. Ruch nie jest jakimś dodatkiem, on jest wewnętrzną naturą materii. Mamy tu więc fundamentalną sprzeczność.
Żeby pokazać, jak głęboko ta zmiana zaszła, posłuchajmy tego cytatu. To słowa austriackiego myśliciela Alberta Mittera, ale przytoczone przez kardynała Josepha Ratzingera, późniejszego papieża Benedykta XVI. Ruch nie jest czymś wtórnie dodanym do materii, lecz raczej materia jest poruszana konstytutywnie, to znaczy ruch jest częścią jej natury. To niesamowite, prawda? Nawet w teologii zaczęto rozumieć, że to odkrycie jest rewolucyjne. Ruch nie jest czymś, co się materii przydarza, ruch jest częścią tego, czym materia po prostu jest.
Dobra, przechodzimy do części drugiej w poszukiwaniu odpowiedzi, czyli o pionierach, którzy zaczęli składać tę nową rzeczywistość w całość. No bo skoro stary arystotelesowski model runął z hukiem, to powstała próżnia, trzeba było znaleźć nowy. I właśnie wtedy na scenę weszli myśliciele, którzy mieli odwagę pójść pod prąd i zadać to kluczowe pytanie. No dobrze, to czym właściwie jest materia, skoro jest wiecznie w ruchu?
Spójrzmy na oś czasu, żeby złapać kontekst. Wszystko tak naprawdę zaczyna się w latach 30. w Austrii, od człowieka nazwiskiem Albert Mitterer. Ale, co super ciekawe, niemal równolegle, tuż po wojnie, podobna dyskusja wybucha w Polsce, zainicjowana przez księdza profesora Kazimierza Kłósaka. W tym całym intelektualnym kotle pojawia się kolejna ważna postać – Tadeusz Wojciechowski. A najlepsze jest to, że ci ludzie często działali niezależnie, nie wiedząc o sobie, a wszyscy próbowali rozwikłać tą samą, jedną zagadkę.
Zacznijmy od Mitterera. Jego główna idea to hylosystemizm. Brzmi skomplikowanie, ale chodzi o to, że materia to nie jest lita skała, tylko dynamiczny, wielopoziomowy system cząstek w ciągłym ruchu. Te podstawowe cegiełki nazwał hylonami albo nawet cząstkami faląstkami. Pomyślmy, jak genialnie wyprzedził swoje czasy, intuicyjnie czując dualizm kwantowy. Ale jego najważniejszy wkład to właśnie to pojęcie – ruch konstytutywny. Czyli, powtórzmy, bo to kluczowe, ruch jest wbudowany w samą istotę materii.
I tutaj na scenę wchodzi polski wątek, czyli Tadeusz Wojciechowski. Skoro ruch jest wewnętrzny, to zadał on kolejne logiczne pytanie: a co jest jego źródłem? I zaproponował koncepcję aktu cząstkowego. Wyobraźmy sobie, że każda, najmniejsza nawet cząstka, ma w sobie taki malutki, wbudowany na stałe silniczek, źródło własnej aktywności, które jest jej nieodłączną częścią. To właśnie ten akt cząstkowy. Mamy więc już kawałki układanki, prawda? Mitterer mówi, ruch jest wewnętrzny. Wojciechowski dodaje, a jego źródłem jest akt cząstkowy. Wszystko fajnie, ale to wciąż były tylko, no właśnie, fragmenty. Brakowało tego jednego, kluczowego elementu, który spiąłby to wszystko w jedną, spójną całość. Okazało się, że tego elementu nie trzeba było szukać w filozofii.
I tym sposobem dochodzimy do części trzeciej. Nowa dwoistość, czyli ruch materia. To jest właśnie ten moment olśnienia, który przez cały czas był ukryty we współczesnej fizyce. Tak, odpowiedź, której z takim trudem szukali filozofowie, od dawna leżała na widoku, w jednym z absolutnie fundamentalnych odkryć fizyki XX wieku.
Dokładnie tak. Cały czas kryła się w fizyce. Klucz do rozwiązania wielkiej metafizycznej zagadki od dekad leżał sobie spokojnie w podręcznikach do fizyki kwantowej. Trzeba było tylko na niego spojrzeć pod odpowiednim kątem.
Mowa oczywiście o dualizmie korpuskularno-falowym. Każdy gdzieś o tym słyszał, prawda? Że elektron, foton, każda cząstka jest jednocześnie i cząstką, i falą. To niby dwie sprzeczne natury, ale okazuje się, że są nierozerwalnie ze sobą związane. To dwie strony tego samego bytu. I to jest ta ostateczna wskazówka, której szukaliśmy.
A teraz uwaga, bo dochodzimy do logicznego skoku, który jest prosty, a jednocześnie absolutnie genialny. Krok pierwszy. Z czym kojarzy się cząstka korpuskuła? Z materią, prawda? Coś, co ma masę. Krok drugi. A fala? Z czym się kojarzy fala? Z ruchem, z energią, z rozchodzeniem się czegoś. Krok trzeci. Fizyka mówi nam bez cienia wątpliwości, że cząstka i fala to dwie strony tej samej monety, nie da się ich oddzielić. No to jaki jest jedyny możliwy wniosek? Zatem materia i ruch też muszą być dwiema stronami tej samej monety, nierozerwalne.
I w ten sposób dochodzimy do tego nowego, rewolucyjnego pojęcia – ruchomateria. To już nie jest materia i ruch. To nie są dwie osobne rzeczy. To jedna zjednoczona istota. To nie jest tak, że mamy materię, która sobie siedzi i dopiero potem się porusza. Nie. Mamy do czynienia z bytem, którego samą naturą, samą esencją jest bycie poruszającą się materią i zmaterializowanym ruchem. Jednocześnie.
Okej, rozbijmy to na czynniki pierwsze, żeby było jaśniej. Można powiedzieć, że ruchomateria ma jakby dwa oblicza, dwie istoty. Z jednej strony mamy istość dynamiczną. To jest to, co kojarzymy z materią, z siłą, z potencjałem. To jest ten aspekt cząstki. A z drugiej strony mamy istość energetyczną. To jest ruch, energia, działanie. To z kolei jest aspekt fali. I kluczowe jest to, że one są absolutnie nierozłączne. Dokładnie tak jak awers i rewers tej samej monety.
I wchodzimy w ostatnią, czwartą część. Świadoma cząstka, czyli o zaskakujących implikacjach wszechświata w ruchu. I ostrzegam, tutaj sprawy robią się naprawdę dziwne i fascynujące. Bo jeśli na poważnie potraktujemy ideę ruchomaterii, to nagle pojawiają się kolejne pytania. A odpowiedzi, cóż, prowadzą nas na terytorium, które brzmi trochę jak science fiction.
Pomyślmy logicznie. Jeśli ruch jest wewnętrzną cechą materii, jeśli każda cząstka ma ten swój wewnętrzny silniczek, to znaczy, że nie potrzebuje żadnego zewnętrznego popchnięcia, żeby działać. Ale jest jedno ale. Skąd taka cząstka wie, co ma robić? Skąd ona wie, że w polu magnetycznym ma skręcić akurat w lewo, a nie w prawo? Skąd wie, jak dokładnie ma zareagować na zbliżającą się inną cząstkę? Co jest jej wewnętrznym kompasem?
Zanim odpowiemy, posłuchajmy, jakiego języka używa współczesny fizyk, dr Krzysztof Kutak z Instytutu Fizyki Jądrowej PAN. Mówi on tak. Jeśli foton jest dostatecznie krótki, by zmieścić się w protonie, zaczyna wyczuwać detale jego budowy wewnętrznej. Zwróćmy uwagę na to słowo wyczuwać. To nie jest język zimnej, twardej mechaniki, to jest język percepcji, odczuwania. To tak, jakbyśmy mówili, że na tym najbardziej fundamentalnym poziomie istnieje jakaś pierwotna forma poznania.
Idąc tym tropem, twórcy teorii ruchomaterii proponują dwa nowe pojęcia na określenie tych pierwotnych zdolności. Pierwsze to wykryty, to coś w rodzaju zmysłów cząstki, jej wbudowana zdolność do odbierania bodźców, do wykrywania tego, co dzieje się wokół. A drugie to żądza, to z kolei jej wewnętrzny pęd, jej apetyt na reakcję. Skłonność do tego, żeby jakoś odpowiedzieć na to, co właśnie wykryła. Mówiąc najprościej, to jest fundamentalna percepcja i fundamentalna wola.
I tu uwaga, bardzo ważna rzecz. Kiedy mówimy o świadomości cząstki, nie mamy na myśli świadomości takiej, jaką my posiadamy. Absolutnie nie. Chodzi o rozróżnienie, które wprowadził już w XVII wieku filozof Francis Glisson. To nie jest samoświadomość, czyli wiem, że istnieje, myślę o sobie. To jest świadomość pierwotna, czyli fundamentalna zdolność bytu do percepcji otoczenia i reagowania na nie. Cząstka nie zastanawia się nad swoim losem, ona po prostu na swoim poziomie czuje i działa.
I teraz dochodzimy do niesamowitego wniosku. Być może ta pierwotna świadomość, to połączenie wykrytów i żądzy, to jest właśnie ten mechanizm, dzięki któremu prawa fizyki w ogóle działają. To by oznaczało, że prawa natury nie są jakimiś zewnętrznymi regułami narzuconymi wszechświatowi, one wynikają z wewnętrznej natury samych cząstek. To one same od środka porządkują cały kosmos, po prostu będąc sobą i reagując na siebie nawzajem.
Na koniec zostajemy więc z tym jednym, ale za to potężnym pytaniem. Jeśli zgodzimy się, że cała materia jest z natury w ruchu, to czy możliwe jest, że jest ona również z natury świadoma? Oczywiście w tym pierwotnym sensie. To myśl, która, jeśli się nad nią głębiej zastanowić, może kompletnie zmienić sposób, w jaki postrzegamy nie tylko wszechświat, ale i nasze w nim miejsce.